Terytorium Wyoming, 1873. The Shard, pozostałości po dawnej posiadłości Whitmore, wciąż tliły się na tle październikowego nieba, gdy wóz nieznajomego toczył się po zakurzonym szlaku. Ezekiel Morrison naciągnął kapelusz nisko na głowę, chroniąc się przed wiatrem, i przyglądał się. Poczerniałe belki i pokryta popiołem ziemia w miejscu, gdzie powinien stać dom. Gdzieś w tej ruinie czekała na niego narzeczona z katalogu. Kobieta, której nigdy nie widział, ale obiecała mu się ożenić. To, co zamiast tego znalazł, zmieniło ich życie na zawsze, w sposób, którego żadne z nich nie mogło sobie wyobrazić, gdy po raz pierwszy wymieniali te staranne, pełne nadziei listy przez 1000 mil prerii. Ezekiel Morrison przebył prawie 1280 kilometrów z Kansas City, mając przy sobie jedynie znoszoną skórzaną torbę, dwa konie i wóz załadowany zapasami. Listy w kieszeni jego płaszcza, napisane starannym kobiecym pismem, przedstawiały obraz kwitnącego gospodarstwa i wdowy o imieniu Prudence Whitmore, która potrzebowała męża do pracy na roli. To, co rozciągało się przed nim, teraz opowiadało zupełnie inną historię. Październikowy wiatr niósł ostry zapach spalonego drewna i snów nad doliną Wyoming, gdzie listy Prudence opisywały solidną chatę z bali z kamiennym kominem i stodołą dla bydła. Ezechiel zobaczył jedynie szkieletowe szczątki domu strawionego przez pożar. Stodoła przetrwała już połowę. Dach zniknął, ale ściana pozostała. Wstał i zszedł z kozła wozu, a jego buty chrzęściły na gruzach, gdy zbliżał się do ruin. Wtedy ją zobaczył. Prudence Whitmore siedziała na prowizorycznym stołku zrobionym z boćwiny. Log, z wyprostowanymi plecami pomimo wszystkiego dookoła. Mówiąc o porażce, miała na sobie wyblakłą brązową sukienkę, która pamiętała lepsze czasy, a jej ciemne włosy były surowo zaczesane do tyłu pod prostym czepkiem. Ale to jej lewe ramię zaparło dech w piersiach Ezekiela, a raczej jego brak, lewy rękaw był starannie zapięty. Na ramieniu spojrzała w górę, gdy jego cień padł na nią. A on zdał sobie sprawę, że patrzy w najbardziej zdeterminowaną parę zielonych oczu, jakie kiedykolwiek widział. Pan musi być panem Morrisonem, powiedziała, podnosząc się z prowizorycznego miejsca z ostrożną godnością. Przepraszam za okoliczności związane z pańskim rywalem. Ezekiel zdjął kapelusz i przeczesał dłonią siwiejące brązowe włosy. W wieku 42 lat widział już wiele trudności, ale coś w cichej sile tej kobiety w obliczu oczywistej katastrofy poruszyło coś głęboko w jego piersi. Proszę pani, powiedział po prostu. Kiedy to się stało? 3 dni temu. Jej głos brzmiał spokojnie, ale wyczuł w nim lekkie drżenie. Uderzenie pioruna podczas tej gwałtownej burzy. Udało mi się uratować kilka zwierząt i kilka rzeczy, ale ona drugą ręką wskazała na ruiny. Ezekiel przyglądała się, a na jej twarzy malowały się smugi sadzy wciąż pokrywające jej policzek i zdecydowany zaciśnięta szczęka. Gdzie spałaś? W stodole? Co z tego zostało? Wyprostowała ramiona. Panie Morrison, rozumiem, jeśli zechce pan rozważyć naszą umowę. To nie to, co obiecywały moje listy.
Podszedł bliżej, jego buty wciąż chrzęściły na gruzach jej dawnego życia. Pani Whitmore, co pani uratowała z pożaru? Pytanie zdawało się ją zaskoczyć. Kilka narzędzi, kilka garnków, koce, karabin mojego zmarłego męża. Dlaczego? Bo, powiedział Ezekiel, rozglądając się wokół, patrząc na zniszczenia okiem człowieka, który zbudował więcej niż wystarczająco dużo budowli. Widzę tu żyzną ziemię, widzę wodę z tego strumienia, widzę ciebie. Spojrzał jej prosto w oczy. Kobieta, która przeżyła utratę ręki. Jak to się stało? Jeśli wolno spytać. Ręka Prudence nieświadomie przesunęła się na jej lewe ramię. Wypadek przy młóceniu. 2 lata. Wróć, Samuel, mój zmarły mąż, zginął, próbując go uratować. Zakażenie zabrało go 3 tygodnie później. Ezekiel powoli skinął głową. A ty od tamtej pory uprawiasz tę ziemię sam. Ja tak, więc jesteś silniejszy niż większość mężczyzn, których znam. Rozejrzał się ponownie, w myślach kalkulując już materiały i robociznę. Pani Whitmore, przyjechałem tu, żeby poślubić wdowę, która potrzebowała pomocy w budowaniu życia. Wydaje mi się, że ta potrzeba jest teraz większa, nie mniejsza. Coś zamigotało w jej zielonych oczach, nadzieja, może zmieszana z niepokojem. Panie Morrison, muszę być z panem szczery. Zostało mi bardzo mało pieniędzy. Zaoszczędzone przeze mnie pieniądze na start były w blaszanym pudełku w domu. Mogę ci zaoferować ziemię i towarzystwo, ale niewiele więcej. Ezekiel o mało się nie uśmiechnął. Gdyby tylko wiedziała, co spoczywa w podwójnym dnie jego skrzyni podróżnej w wozie. Ale to była rozmowa na inny raz. Pani Whitmore, powiedział formalnie, nadal chcę dotrzymać naszej umowy, jeśli pani pozwoli. Proponuję jednak, żebyśmy najpierw zajęli się sprawami praktycznymi. Małżeństwo może poczekać, aż będziemy mieli porządny dach nad głową. Pani chce zostać, pomóc w odbudowie, ja chcę zbudować nam dom. Ulga, która zalała jej twarz, była tak głęboka, że Ezekiel poczuł ucisk w piersi. Jak długo dźwigała ten ciężar sama? Jest jeszcze coś, co powinnaś wiedzieć, powiedziała cicho Prudence. Mam córkę Beatrice. Ma 10 lat i mieszka u sąsiadów w mieście, dopóki nie wymyślę, co dalej. Córka, która zmieniła bieg wydarzeń, ale nie w taki sposób, jakiego Prudence zdawała się obawiać. Wtedy najlepiej będzie, jeśli weźmiemy się do pracy, powiedział Ezekiel. Mała dziewczynka potrzebuje porządnego domu. Następnego ranka wstał pogodny i chłodny. Ezekiel spał w swoim wozie, podczas gdy Prudence czuwała w stodole. Obudził się przed wschodem słońca i zastał ją już na nogach, rozpalającą mały ogień. Życie w pobliżu wejścia do stodoły. Kawa, zapytała, unosząc wgnieciony dzbanek, bardzo wdzięczna. Przyjął blaszany kubek, który mu podała, zaskoczony bogactwem naparu. To dobra kawa. W kącikach jej ust zaigrał lekki uśmiech.
Pierwszy, jaki u niej zobaczył, jeden z niewielu luksusów, na jakie sobie pozwoliłem. Siedzieli w komfortowej ciszy, podczas gdy słońce malowało niebo nad górami na różowo i złoto. W końcu Ezekiel odstawił kubek. Muszę dziś pojechać do miasta, kupić zapasy i spotkać się z twoją córką. Ale najpierw chcę ci coś pokazać. Zaprowadził ją do swojego wozu i ostrożnie odsunął część zapasów, odsłaniając solidną drewnianą skrzynię. Z kieszeni wyjął mały kluczyk. Pani Whitmore Prudence, nie byłam do końca szczera co do mojej sytuacji. Jej zielone oczy wyostrzyły się. Co masz na myśli? Ezekiel otworzył skrzynię i odsunął trochę ubrań, odsłaniając podwójne dno. Wewnątrz leżały schludne pliki banknotów i kilka małych skórzanych sakiewek. Zabrzęczały cicho, gdy je poruszył. Prudence zamarła. Panie Morrison, co? Ile to kosztuje? Prawie 15 0 dolarów, powiedział cicho. Głównie złoto i srebro. Trochę gotówki. Spojrzała na niego. Potem na pieniądze. Potem znowu na niego. Czy ty przed czymś uciekasz? Przed kimś. Ezekiel spodziewał się tego pytania. Nie, proszę pani, doszedłem do tego uczciwie. Byłem wspólnikiem w dobrze prosperującej firmie przewozowej w Kansas City. Sprzedałem swój udział, zanim pojechałem na zachód. Zawahał się. Szukałem innego życia, pani Whitmore. Prostszego, z rodziną. Innego życia, pani Whitmore. Prostszego, z rodziną. Ale dlaczego nie napiszesz mi tego w listach? Po co przychodzisz tu, udając kolejnego mężczyznę szukającego żony? Ostrożnie zamknął skrzynię. Bo chciałem kobiety, która wybrałaby mnie dla siebie, a nie dla moich pieniędzy. Pani listy. Rozmawiali o ciężkiej pracy, prostych przyjemnościach i budowaniu wspólnego życia. Tego właśnie chcę. Prudence milczała przez długą chwilę, a teraz, wiedząc o pożarze, o mojej niepełnosprawności, wiem, że jesteś dokładnie taką kobietą, jaką mam nadzieję znaleźć. Podróż do Cheyenne zajęła większość poranka. Ezekiel nalegał, żeby Prudence pojechała z nim, żeby odebrać córkę i pomóc w wyborze zapasów. Usiadła obok niego na wozie, a jej milczenie było raczej przyjemne niż napięte. Miasto tętniło życiem. Wozy towarowe zmierzały na zachód, bydło pędzono główną ulicą, a dobiegał z niego nieustanny odgłos młotów dochodzący z nowych placów budowy. Terytorium Wyoming szybko się powiększało. Najpierw zatrzymali się w sklepie, gdzie hojne zamówienia Ezekiela wzbudziły zdziwienie, ale nie wywołały żadnych pytań. Kiedy Prudence próbowała zaprotestować przeciwko wydatkom, powiedział po prostu: budujemy przyszłość, nie tylko dom. Następnie udali się do sklepu z narzędziami, gdzie Ezekiel zamówił szkło okienne, gwoździe, zawiasy i inne materiały, które zamieniłyby surowe drewno w prawdziwy dom. Właściciel, posiwiały mężczyzna o nazwisku Henderson, wyglądał sceptycznie. Planujesz budować przed zimą? Niech nadejdzie. Zapytał Henderson. To już prawie koniec. Damy radę, odpowiedział Ezekiel.
Czy możesz to jutro dostarczyć do Whitmora? Do tego wypalonego domu? Jasne, myślę, ale może lepiej poczekać do wiosny. Prudence, choć może warto by było poczekać do wiosny. Prudence odezwała się po raz pierwszy od wejścia do sklepu. Panie Henderson, moja córka potrzebuje domu przed zimą. Zbudujemy. Coś w jej głosie uciszyło wszelkie dalsze obiekcje. Ich ostatnim przystankiem był schludny dom szkieletowy. Na skraju miasta, gdzie córka Prudence mieszkała z miejscową nauczycielką, panna Eleanor Hartwell. Beatrice Whitmore była miniaturową wersją swojej matki, z tymi samymi zdecydowanymi zielonymi oczami i ciemnymi włosami, ale Prudence zachowywała się z ostrożną godnością osoby, która nauczyła się bronić przed litością. Beatrice emanowała naturalną pewnością siebie kochanego dziecka. Mamy. Zapłakała, rzucając się w objęcia matki. Panna Hartwell mówi, że znalazłaś męża. Znalazłam, kochanie. Głos Prudence był łagodny, gdy głaskała córkę po włosach. Beatrice. To pan Morrison. Dziewczynka przyglądała się Ezechielowi z niekłamaną ciekawością. Zamieszkasz z nami? Zamieszkam, jeśli ci to odpowiada. Will, pomóż mamie odbudować nasz dom. Zbudujemy nowy dom. Lepszy. Beatrice uśmiechnęła się szeroko. Dobrze. Miałam już dość owsianki panny Hartwell. Panna Hartwell, stara panna, może 35 lat, o miłych oczach, uśmiechnęła się przepraszająco. Obawiam się, że moje umiejętności kulinarne są nieco ograniczone. Byłeś dla mnie niezwykle hojny. Prudence zapewniła ją. Nie wiem, jak ci dziękować za opiekę nad Beatrice. To była dla mnie przyjemność. To niezwykłe dziecko. Panna Hartwell zniżyła głos. Pani Whitmore, czy jest pani pewna tego układu? Wiem, że okoliczności są trudne, ale małżeństwo to poważny krok. Prudence zerknęła na Ezekiela, który klęczał, by przyjrzeć się czemuś, co Beatrice mu pokazywała. Małej drewnianej lalce, którą wyrzeźbił ojciec. Tak, powiedziała cicho. Jestem pewna, że podróż wozem do domu była ożywiona, gdy w powietrzu unosił się gwar Beatrice. Zasypała Ezekiela pytaniami o jego konie, wóz, skąd się wziął i co planuje zbudować. Jej swobodna akceptacja rozgrzała go w sposób, którego się nie spodziewał. Morrison, powiedziała, gdy zbliżali się do domu, czy nasz nowy dom będzie miał szklane okna? Będą. I prawdziwy piec kuchenny. Już zamówiłam. A może werandę? Mama uwielbia przesiadywać na werandzie wieczorami? Ezekiel zerknął na Prudence, która słuchała z lekkim uśmiechem. Największa weranda w hrabstwie, zapasy zaczęły docierać następnego dnia. Wóz za wozem przetaczał się szlakiem, przywożąc drewno, gonty, okucia i meble. Ezekiel nie szczędził wydatków, a Prudence patrzyła z rosnącym zdumieniem, jak materiały na dom o wiele wspanialszy niż cokolwiek, o czym śmiała marzyć, układały się w schludne stosy. W domu Ezekiel powiedziała, że poprzedniego wieczoru przy prostej kolacji gotowanej na otwartym ogniu przeszli na pierwsze imiona. To za dużo. Nie możemy wykorzystać tego wszystkiego. Przeszukiwał drewno, sprawdzając każdą deskę pod kątem jakości i ostrożności.
Nie budujemy po prostu domu. Budujemy dom, który będzie stał przez dziesięciolecia. Dla dzieci Beatrice i ich dzieci zasięg jego wizji zaparł dech w piersiach. Naprawdę chcesz tu zostać, ułożyć sobie życie, naprawdę. Wyprostował się, patrząc jej w oczy. Pytanie brzmi, czy chcesz, żebym to zrobiła? Rozejrzała się po materiałach, po Beatrice radośnie bawiącej się wiórami, po ziemi, która była jej ciężarem i która teraz mogła stać się ich wspólną przyszłością. Tak, powiedziała po prostu, chcę. Zaczęli od fundamentów. Ezekiel miał większe doświadczenie w budownictwie, niż początkowo dawał do zrozumienia. Wychował się jako syn cieśli, zanim dorobił się fortuny na transporcie, a jego dłonie pamiętały dotyk dobrych narzędzi i uczciwej pracy. Pracując jedną ręką, Prudence nie mogła wykonywać ciężkich prac, ale okazała się nieoceniona na niezliczone inne sposoby. Trzymała deski stabilnie, gdy on ciął, sortował materiały, przygotowywał posiłki i udzielała wskazówek, które świadczyły o jej dogłębnej znajomości terenu i jego wyzwań. Stary dom wychodził na wschód. Powiedziała, że trzeciego dnia, kiedy rozplanowywali plan piętra, Samuel uznał, że to najlepsze rozwiązanie ze względu na poranne światło, ale zimą wieją tam okropne wiatry. Co byś zasugerował? Ustaw się twarzą na południe. Nadal będziemy mieli poranne światło, ale będziemy chronieni przed najgorszą pogodą. To była pierwsza z wielu decyzji, które wspólnie podjęli, a Ezekiel z niecierpliwością czekał na ich wieczorne sesje planowania niemal tak samo jak na samą pracę. Beatrice okazała się entuzjastyczną pomocnicą, przynosząc narzędzia i materiały z determinacją osoby dwa razy starszej od niej. Podczas pracy nieustannie plotkowała, opowiadając IM o lokalnych rodzinach, zwyczajach nauczycielki i swoich planach dotyczących nowego pokoju. Czy mogę dostać okno z widokiem na miasto? Zapytała pewnego popołudnia, gdy stawiali pierwszą ścianę. Ty! Możesz mieć dwa okna, odpowiedział Ezekiel, podpierając mur, podczas gdy Prudence dokręcała narożną podporę. Jedno z widokiem na miasto, a drugie na góry. Naprawdę, naprawdę praca była ciężka, ale satysfakcjonująca. Każdy dzień przynosił widoczne postępy, a wraz z nimi rosnące poczucie partnerstwa między nim a Prudence. Ona przewidywała jego potrzeby, on się dostosowywał. Z jej ograniczeniami i razem znaleźli rytm, który zaskoczył ich oboje swoją naturalnością. To właśnie w drugim tygodniu, gdy pracowali nad konstrukcją dachu, Prudence w końcu zadała pytanie, którego się spodziewał. Ezekielu, co właściwie skłoniło cię do opuszczenia Kansas City? Przerwał wbijanie gwoździ, starannie dobierając słowa. Zbudowałem dobrze prosperujący biznes, ale gdzieś po drodze zdałem sobie sprawę, że buduję życie, którego nie chcę. Długie godziny pracy, trudni klienci, ciągłe myślenie o zyskach i stratach, Wbił kolejny gwóźdź. Mój partner zrozumiał to samo. Sprzedaliśmy naszemu największemu konkurentowi i podzieliliśmy się zyskiem, a ty postanowiłeś pojechać na zachód. Ja postanowiłem znaleźć coś prawdziwego, coś, co miało znaczenie. Milczała przez chwilę i myślisz, że znalazłeś to tutaj? Rozejrzał się po niedokończonym domu, po Beatrice starannie sortującej gwoździe według rozmiaru, po samej Prudence z podwiniętymi rękawami i trocinami we włosach. Wiem, że tak. Pierwszy śnieg spadł w tym roku wcześnie, pokrywając ziemię w połowie października, niczym kurz we włosach. Wiem, że ja też. Pierwszy śnieg spadł w tym roku wcześnie, pokrywając ziemię w połowie października, akurat gdy kończyli montować dach. Ezekiel bardzo się starał, żeby konstrukcja była odporna na warunki atmosferyczne. Zanim nadeszła zima, a oni ledwo zdążyli, możemy się przeprowadzić. Jutro, oznajmił, przybijając ostatni gont. W środku nie będzie jeszcze skończony, ale będzie ciepło i sucho. Prudence stanęła w drzwiach ich nowego domu, ogarniając wzrokiem przestronny salon z kamiennym kominkiem, oddzielną kuchnię z miejscem na piec kuchenny, który miał przyjechać w przyszłym tygodniu, oraz schody prowadzące do sypialni na piętrze. Jest piękny, powiedziała cicho. Jest nasz, odpowiedział Ezekiel. Tej nocy przenieśli swój skromny dobytek ze stodoły do domu. Beatrice z radością zajęła swój pokój, wieszając kilka sukienek w wbudowanej szafie i stawiając rzeźbioną lalkę na parapecie. Mamo! Zawołała z góry. Chodź, widzę całą dolinę. Prudence powoli wchodziła po schodach, wciąż przyzwyczajając się do przestronności po miesiącach spędzonych w ciasnej stodole. Pokój Beatrice był wszystkim, czego mała dziewczynka może zapragnąć. Jasny, przestronny, z tymi obiecanymi oknami i wbudowanymi półkami na książki i skarby. Co o tym myślisz, kochanie? Myślę, że pan Morrison jest czarodziejem, powiedziała Beatrice uroczyście. Prudence zaśmiała się, a dźwięk ten stawał się coraz częstszy, w miarę jak dom nabierał wokół nich kształtów. Chyba masz rację. Następnego ranka odwiedził nas pastor Thomas Blackwood, kaznodzieja objazdowy, który służył w kilku społecznościach na tym terenie. Słyszał o odbudowie i przyszedł zaoferować swoje usługi. Pani Whitmore, powiedział, odbierając filiżankę kawy w ich nowej kuchni. Rozumiem, że należą się gratulacje. Prudence spojrzała na Ezekiela, który pracował nad montażem półek w kuchni. Byli tak skupieni na budowaniu, że nie poruszyli jeszcze kwestii małżeństwa. Wielebny Blackwood, powiedział Ezekiel. Odkładając narzędzia, bylibyśmy zaszczyceni, gdybyś poprowadził ceremonię. Kiedy myślałeś? Dzisiaj, powiedziała Prudence, zaskakując wszystkich, łącznie z sobą. Jeśli to wszystkim odpowiada. Uśmiech Ezekiela był wystarczającą odpowiedzią. Ślub był prosty, ale idealny. Ksiądz przewodniczył ceremonii, świadek Beatrice, a w tle ich nowy dom. Ezekiel Morrison i Prudence Whitmore wygłosili swoje przysięgi małżeńskie, gdy listopadowe słońce wpadało przez kuchenne okna. W tle wygłosili swoje przysięgi Ezekiel Morrison i Prudence Whitmore.
Ich przysięgi, gdy listopadowe słońce wpadało przez kuchenne okna. Czy ty, Ezekielu, bierzesz Prudence za żonę, by kochać i szanować w dobrobycie i trudach? Dopóki oboje będziecie żyć. Ja tak. Czy ty, Prudence, bierzesz Ezekiela za męża, by kochać i szanować w dobrobycie i trudach, dopóty, dopóki oboje będziecie żyć? Prudence spojrzała na tego mężczyznę, który pojawił się w jej najgorszym momencie i pomógł jej zbudować coś lepszego, niż kiedykolwiek śmiała marzyć. Ja tak, kiedy pastor je wypowiedział. Mąż i żona, Ezekiel delikatnie ją pocałowali, a Beatrice wiwatowała tak głośno, że echem poniosły się po górach, że zima nadeszła na dobre, ale dom Morrisonów dzielnie stawiał opór wiatrowi i śniegowi. Ezekiel kończył pracę wewnątrz domu wieczorami przy świetle lampy, podczas gdy Prudence gotowała na nowym piecu, a Beatrice odrabiała lekcje przy kuchennym stole. To właśnie podczas jednej z tych cichych wieczornych sesji Prudence w końcu zapytała go o przeszłość. Opowiedz mi o swojej rodzinie, powiedziała, odkładając cerowanie. W Kansas City Ezekiel podniósł wzrok z nad framugi drzwi, którą szlifował. Niewiele zostało z rodziny. Moi rodzice zmarli, gdy byłem mały. Miałem siostrę, ale wyszła za mąż i przeprowadziła się do Kalifornii lata temu. Nie masz własnych dzieci? Nie. Jego głos był cichy. Byłem żonaty raz. Zmarła przy porodzie razem z dzieckiem. To było 15 lat temu. Prudence ją odstawiła. Igła całkowicie. Przepraszam, nie wiedziałem. Wszystko w porządku. To było dawno temu. Wrócił do szlifowania. A ty? Samuel był twoim pierwszym mężem. Moim jedynym mężem. Pobraliśmy się młodo. Od razu urodziła się Beatrice. Samuel był dobrym człowiekiem. Ale ona się zawahała, ostrożnie dobierając słowa. Był marzycielem, ciągle planował wielkie plany, które nigdy do końca nie wypaliły. Gospodarstwo było jego pomysłem, ale nie był zbyt praktyczny. A po wypadku? Po wypadku. Musiałam bardzo szybko stać się praktyczna. Pracowali przez chwilę w komfortowej ciszy, zanim Ezekiel znów się odezwał. Prudence, jesteś zadowolona? Z takim układem, to znaczy ze mną? Rozejrzała się po ich ciepłej kuchni. Na Beatrice pochyloną nad tabliczką, na tego mężczyznę, który dał im bezpieczeństwo i życzliwość, nie oczekując niczego w zamian. Szczęśliwsza niż od lat, powiedziała szczerze. Wiosna przyniosła nowe wyzwania i nowe radości. Śnieg stopniał, odsłaniając zimowe plany, które w końcu mogli zrealizować. Ezekiel rozbudował stodołę, dobudował kurnik i zaczął kopać grunt pod większy ogród. Prudence okazała się doskonałą menedżerką, organizując ich rosnące gospodarstwo domowe i zarządzając finansami ich małego rancza z dbałością i precyzją. Zaskoczyła również Ezekiela, ujawniając talenty, których się nie spodziewał. Gdzie nauczyłeś się księgowości? Zapytał pewnego wieczoru, przeglądając jej skrupulatne księgi rachunkowe, w których zapisywała wydatki i dochody. Konieczność, odpowiedziała.
Po śmierci Samuela musiałam zrozumieć każdy grosz, który przychodził i wychodził. Mniej więcej w tym czasie Beatrice ogłosiła coś, co zmieniło wszystko. Mamo, powiedziała pewnego ranka przy śniadaniu, czy mogę zadzwonić do pana Morrisa i taty? Zapadła głęboka cisza. Ezekiel poczuł, jak coś porusza się w jego piersi. Ciepło, które nie miało nic wspólnego z poranną kawą. To zależy od pana Morrisona, kochanie, powiedziała ostrożnie Prudence. Ezekiel uklęknął obok krzesła Beatrice. Byłbym zaszczycony, gdybyś nazywała mnie tatą. Beatrice powiedziała z satysfakcją, bo od tygodni miałam na to ochotę. Pierwszy prawdziwy sprawdzian ich małżeństwa nastąpił późną wiosną, kiedy w okolicy zaczęła działać grupa złodziei bydła. Kilku sąsiadów straciło zwierzęta, a napięcie sięgało zenitu. Może powinieneś zabrać Beatrice i zostać w mieście, dopóki sytuacja się nie uspokoi, zasugerował Ezekiel, gdy dowiedzieli się o ostatniej kradzieży. To nasz dom. Prudence odpowiedziała stanowczo. Nie uciekamy. Prudence, to niebezpieczni ludzie, a to niebezpieczny kraj. Jeśli będziemy uciekać za każdym razem, gdy pojawią się kłopoty, nigdy nie przestaniemy. Jej determinacja przypomniała mu, dlaczego się w niej zakochał, ale też go zaniepokoiła. Złodzieje bydła nadeszli w bezksiężycową czerwcową noc. Ezekiel usłyszał koń pierwszych kilka uderzeń kopyt za dużo jak na niezobowiązującą wizytę. Wyślizgnął się z łóżka i chwycił karabin. Zostań z Beatrice, szepnął do Prudence. Do diabła, odpowiedziała, sięgając zdrową ręką po stary karabin Samuela. Ustawili się przy oknach po przeciwnych stronach domu. Kiedy złodzieje wjechali na podwórze, znaleźli się twarzą w twarz z zagorzałymi obrońcami. Szukamy tylko zabłąkanego bydła, zawołał ich przywódca, chudy mężczyzna z rzadkim zarostem. W środku nocy? Odpowiedział Ezekiel. Nie sądzę. Może po prostu rozejrzymy się po twojej stodole. Może uciekniesz stąd, zanim ktoś ucierpi. Pat trwał kilka napiętych minut, zanim złodzieje najwyraźniej uznali, że dom Morrisona nie jest wart zachodu. Odjechali, grożąc i przeklinając, ale odjechali. To była dobra robota. Ezekiel powiedział później Prudence. Mówiłam ci, że nie uciekam, odpowiedziała. Widział jednak, jak drżą jej ręce, gdy odkładała karabin. Lato przynosiło dobrobyt. Tam rosło małe stado bydła, ogród obficie owocował, a ostrożne inwestycje Ezekiela zaczęły przynosić zyski, ale nie tylko sukces finansowy. Znaleźli coś głębszego. Nigdy nie sądziłam, że znów będę szczęśliwa, powiedziała mu Prudence pewnego wieczoru, gdy siedzieli na ganku, obserwując Beatrice goniącą świetliki o zapadającym zmroku. Po Samuelu, po wypadku, po stracie ręki, czułam się, jakbym była tylko połową człowieka, jakby żaden mężczyzna nigdy mnie nie chciał. Ezekiel wziął ją za rękę, jej prawdziwą rękę, ciepłą i silną w swoją.
Jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam, najodważniejszą, najpiękniejszą. Nawet z, wskazała na swoją utraconą rękę, a szczególnie z, ta blizna opowiada historię twojej odwagi i rozwagi. Opowiada historię kobiety, która przetrwała i rozkwitła i wychowała niezwykłą córkę wbrew wszelkim przeciwnościom. Łzy błyszczały w jej oczach. Kocham cię, Ezekiel Morrison. I kocham cię, Prudence Morrison. To był pierwszy raz, kiedy oboje wypowiedzieli te słowa na głos i były one jednocześnie obietnicą i powrotem do domu. Plony tego roku były najlepsze, jakie ziemia kiedykolwiek wydała. Sąsiedzi, którzy sceptycznie podchodzili do męża z katalogu i jego tajemniczego bogactwa, zaczęli dostrzegać mądrość jego metod. Posiadłość Morrisonów stała się wzorem wydajnego rolnictwa i hodowli, ale ich największe plony były mniej namacalne i nieskończenie cenniejsze. Tato, powiedziała Beatrice pewnego październikowego wieczoru, gdy siedzieli przy stole. Opowiedz mi jeszcze raz o tym, jak poznaliście się z mamą. No cóż, zaczął Ezekiel. Przecinając pieczeń, którą przygotowała Prudence, pojechałem na zachód w poszukiwaniu żony i nowego życia, a ty znalazłeś mamę siedzącą w ruinach naszego starego domu, tak, i pomyślałem sobie, oto kobieta, z którą warto budować życie, mimo że wszystko spłonęło. Zwłaszcza dlatego, że wszystko spłonęło, czasem nawet to, co najlepsze. Z popiołów wyrastają rzeczy. Maleńka Prudence uśmiechnęła się do męża przez stół, wspominając ten pierwszy dzień, kiedy patrzył na zniszczenie i widział szansę zamiast katastrofy. Rok później ich rodzina powiększyła się o jedno dziecko, gdy Prudence urodziła syna, któremu nadali imię Samuel na cześć jej pierwszego męża. Ezekiel okazał się równie oddanym ojcem dla tego dziecka, jak dla Beatrice. 2 lata później Beatrice poślubiła nowego nauczyciela, młodego mężczyznę ze wschodu, który dostrzegł w niej tę samą determinację i wdzięk, które przyciągnęły Ezekiela do jej matki. Ale tego październikowego wieczoru w 1874 roku, dokładnie rok po tym, jak mąż z katalogu przybył do spalonej posiadłości, rodzina Morrisonów zasiadła przy stole w swoim pięknym domu, wyliczając błogosławieństwa i snując plany na przyszłość. Wiatr z Wyoming gwizdał w sosnach, ale w środku panowało ciepło, światło i niezrównany komfort przynależności. Gdzieś, dla kogoś, całkowicie, Ezekiel Morrison przybył na zachód w poszukiwaniu prostego życia i zamiast tego znalazł coś o wiele cenniejszego. Miłość zbudowana na wzajemnym szacunku, wspólnych trudnościach i niezachwianym przekonaniu, że czasem najlepsze fundamenty budowane są na popiołach i roztropności. Morrison, która tak wiele straciła i myślała, że nie ma już nic do zaoferowania, odkryła, że jednoręka wdowa, determinowana i odważna, ma wszystko, czego może pragnąć dobry człowiek. Ich historia stała się legendą w tej części Wyoming. Opowieść o mężu z katalogu, który posiadał sekretną fortunę i który dostrzegł coś więcej niż ruiny, skarb czekający pod nimi, ale ich samych. To była po prostu historia dwojga złamanych ludzi, którzy znaleźli sposób na odnalezienie się w pełni. Ostatecznie to wystarczyło każdemu.